Cześć, z tej strony Paweł Ostrowski, a ja zapraszam Cię do kolejnej lekcji budowania groove'ów w oparciu o schemat rąk. Tym razem paradiddle, część druga. Przypomnę, że w jednej z poprzednich lekcji z tego cyklu, czyli z cyklu Hands Groove, omawiałem również paradiddla i w kontekście konkretnych schematów paradiddlowych pokazywałem, jak budować groove, tylko że opierałem się na innej zasadzie niż dzisiaj pokażę. W tamtej lekcji pokazywałem to, że uderzenia naprzemienne de- determinują układ akcentu w groovie, czyli układ stopy lub werbla akcentowanego, a dwójkami wypełniałem resztę, czyli pokażę to dla przypomnienia. W przypadku paradiddla pojedynczego pierwszego miałem akcenty na pierwsze i drugie uderzenie. Weźmy paradiddla drugiego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dzisiaj zupełnie inne myślenie, bardzo praktyczne, mój w zasadzie ulubiony sposób wykorzystania paradiddla w groovie, polegający na tym, że ułożenie ręki hi-hatowej czy ride'owej, generalnie ręki prawej, z kolei determinuje zastosowanie stopy w groovie, czyli całkiem inny sposób myślenia niż ostatnio, ale bardzo praktyczny, więc dam Ci dużo praktycznych, już konkretnych patternów, ćwiczeń, takich schematów do gotowego później wykorzystania, do wdrożenia w swoje muzyczne słownictwo. A tymczasem, jak zawsze, przypomnę, że masz do pobrania nuty, które przygotowałem do, do tej lekcji, jak również do poprzednich lekcji, więc pobierzesz je pod linkiem pod tym filmem, tam daleko, gdzie moja dłoń nie sięga. Również zachęcam do skomentowania, jeśli masz jakieś pytania, jeśli masz jakieś uwagi, do polajkowania, zaszerowania i tak dalej. Zaczynamy. O co chodzi? Generalnie, jak zwykle, mamy cztery paradiddle, nic się od poprzedniej lekcji nie zmieniło. Cztery paradiddle pojedyncze, czy jak kto woli paradiddle pojedynczy w czterech różnych mm, yy, przewrotach. I chodzi o to, że najbardziej wygodnym sposobem, co jest wiadome nie od dziś, ja tutaj Ameryki nie odkrywam, mimo że <laughs> pozdrawiam akurat z Ameryki, yy, najbardziej yy, takim i wygodnym, i muzykalnym sposobem jest granie stopy razem z hi-hatem, a uzupełnianie werblem, z hi-hatem czy z ride'em generalnie, czyli uzupełnianie werblem ręki hi-hatowej.
Zasada znana nam już od dawna. Czyli wykorzystamy to w paradiddlu, mianowicie w taki sposób. Zasada jest jakby koncepcyjnie bardzo prosta, no ale wymaga czasu, żeby to sobie właśnie ograć i wdrożyć już w swój warsztat. Czyli gramy w taki sposób paradiddla, ćwiczymy, żeby na każde uderzenie hi-hatu zagrać stopę. Czyli przypomnę, paradiddle pierwszy, przełożę rękę prawą na hi-hat i dodam stopę. Oczywiście teraz zróżnicuję dynamikę, żeby grać tylko na dwa i cztery akcent na werblu, resztę uderzeń werblowych zamieniam na ghosty i troszkę wyciszę hi-hat. Czyli takim jakby głównym motywem logicznym, pewnym takim naszym punktem programu będzie tak naprawdę ułożenie stopy, różne ułożenie stopy w groovie, a to ułożenie właśnie determinuje układ paradiddla i tak naprawdę układ ręki hi-hatowej. W związku z tym będę budował różne patenty, gdzie ta stopa będzie zagęszczona w różny sposób i później naprawdę fajnie mi to różne, różne możliwości daje, bo gdy chcę zagrać groove o konkretnym zagęszczeniu stopy, to ten paradiddle mi to wcześniej fajnie ułoży, plus jeszcze do tego oczywiście, jak to w paradiddlu, mogę sobie efektownie uzupełniać ręką werblową. Czyli podsumowując, paradiddla pierwszego mogę zagęścić w ten sposób, że właśnie na każdy hi-hat dodam stopę, a więc de facto mam taki układ stopy. No i od razu zagram go sobie w zasadzie w trzech wariantach. No bo tak, pierwszy wariant oczywiście pełen paradiddle. Drugi wariant, hi-hat zamienię tym razem już na, na ósemkowy, czyli nie, nie będę grał paradiddla, ale za, zagram schemat tak naprawdę stopa i werbel wynikający z paradiddla, czyli to. Czyli to jest paradiddle, który zostaje. Natomiast hi-hat zamieniam na regularny ósemkowy.
No i wreszcie trzecim wariantem będzie to, że uproszczę werbel, zagram tylko na dwa i cztery, a pozostanie stopa z paradiddla. Czyli zauważ, jeden schemat, a już możemy w obrębie tych takich podstaw go przekształcić w trzy różne postaci groove'u. Natomiast stopa, tak jak mówię, jest tutaj w tym momencie stała, no bo wynika właśnie ze struktury ręki prawej, grającej na hi-hacie, na rajdzie, na stacku, na crashu, na wszystkim, co blaszane. I to jest jedna rzecz. Druga sprawa, mogę oczywiście wykorzystać tylko fragment tego paradiddla i znowu potraktować go, no, najprościej mówiąc, dwojako. Wykorzystać tylko pierwszą połowę, czyli, czyli mam jakikolwiek groove, w który wplatam po prostu tę część. I drugą połowę. Dobrze, teraz przejdźmy do paradiddla drugiego i ta sama zasada pracy, czyli paradiddle drugi, przypomnę. Więc jaki schemat tutaj stopy naturalnie mi się zde- zdefiniuje? A mianowicie taki. I troszkę szybciej. I żeby znowu nie przedłużać zbędnym gadaniem, uproszczę teraz to, czy przekształcę do formy hi-hatowej granej ósemkowo, plus stopa i werbel pozostaje, czyli z tego Otrzymam. Trzeci wariant. Upraszczam werbel, tylko grając akcent na dwa i cztery, stopa pozostaje w układzie niezmiennym. No i wreszcie połówkujemy paradiddla, czyli pierwsza połowa wplatana w groove, czyli tylko ta zagrywka, zresztą no, jedna z moich ulubionych zagrywek, bardzo fajnie się sprawdza w różnych kontekstach. I troszkę szybciej. I zagrywka druga przeciwna, czyli druga połowa paradiddla. I teraz mogę sobie właśnie w różny sposób te, te zagrywki wpleść w groove. Może tak teraz zagram, że pogram różne groove'y i w różnych momentach wpletę, wplotę raz pierwszą część paradiddla, raz drugą, żeby zobrazować to jeszcze, plus pobawię się właśnie z hi-hatem ósemkowym, a stopą z paradiddla, z uproszczeniem werbla. Zrobię taki mały miks tego wszystkiego, czyli ja tu oczywiście pokazuję pewne skrajne wykorzystanie, tak? Czyli, czyli każdy hi-hat, każdy ride podbijam stopą, ale to jest rzeczywiście, to jest rzecz jasna taka jakby kwestia umowna, no bo mogę przecież tylko wybrane hi-haty sobie tą stopą uzupełniać. To jest pewna koncepcja, którą tutaj wdrażamy, więc to daje tym bardziej wiele różnych możliwości, gdzie ta stopa no, nie musi przecież na każdą prawą rękę przypadać, ale no, jest to, tak jak mówię, korzystne i bardzo fajne schematy, już takie nawyki motoryczno-techniczne buduje. Przejdźmy do paradiddla numer trzy, czyli przypomnę, dwójka na początku jednej i drugiej strony.
No i to z kolei zde- zdefiniuje mi taki układ stopy. Troszeczkę wolniej. O. Czyli no, również bardzo przydatny w groovie układ, kiedy stopa gra mm, taką właśnie wartość rytmiczną dwie szesnastki, później mm, czwartą szesnastkę grupy, czyli pierwszą, drugą i czwartą szesnastkę grupy w groovie, czyli to jest właśnie w kontekście paradidla, czyli uzupełnieniem jeszcze werbla, daje mi to. Czyli jakbym chciał wykorzystać tylko pierwszą połówkę paradidla, czy tylko drugą, czyli bardzo fajny technicznie zabieg, nie taki prosty, gdzie gram akcent na werblu i po nim od razu ghost. Zawsze zresztą tego paradidla trzeciego sobie ćwiczyłem w kontekście właśnie wypracowania tego układu akcent i ghost. I znowu potraktuję go tak samo jak poprzednie paradiddle, poprzednie dwa, czyli no, fragm- struktura pierwotna, wariant drugi, gdzie hi-hat upraszczam do ósemkowego, czyli zauważ, że to znowu jest taki temat rzeka. Ja z ósemek znowu mogę zagęścić in, inne wartości zrobić, tak jak teraz grałem ósemkę i dwie szesnastki, ale w stopie i werblu pozostawiłem paradiddla trzeciego. A tu grałem.
Czy odwrotnie, na przykład dwie szesnastki ósemkę równie dobrze mogę wykonać na hi-hacie i ma to sens muzyczny. I można by jeszcze tak rozwijać wątek. I wreszcie postać z werblem równie, tylko na dwa i cztery, z również zachowaną stopą oczywiście wynikającą z paradidla i hi-hat też ósemkowy, czyli i teraz połączę trzy te wersje, plus jeszcze te połówkowe, wplotę w groove, żeby to jakby w całości już uzupełnić i pokazać. Dobrze, i teraz paradiddle czwarty, czyli czwarta możliwość, z pewnych względów najtrudniejszy paradiddle, bo tutaj znowu będzie układ ghost i werbel po nim, czyli przed akcentem na werblu muszę precyzyjnie wykonać jeszcze na werblu ghosta. Czyli mamy paradiddle taki, przypomnę, czyli w kontekście groove'u i zgodnie z tą samą zasadą będzie to coś takiego. I tutaj akurat ten układ zawsze sobie traktowałem jako fajny schemat do, do wypracowania po pierwsze podwójnej ósemkowej stopy, pomiędzy którą będę grał ghosty i akcent na dwa, czyli pokażę oczywiście wolniej. Teraz pokazuję fra- fragment tego paradidla. Czyli to była jedna rzecz. Natomiast druga sprawa, również taka korzystna muzycznie i przydatna jako, jak, jako pewien pattern, że tak powiem, chociaż nie lubię tego słowa, to jest znowu podwójna stopa na końcu i na początku taktu, czy również w połowie taktu występująca, czyli, czyli tutaj mamy taki układ w groovie.
I w całości. I troszkę wolniej. I znów ta sama zasada, czyli hi-hat uproszczę do ósemkowego, grając w stopie i werblu ten sam paradiddle. Dla przypomnienia podkreślę, że tutaj no, kluczową rolę sprawuje dynamika, czyli to, jak ten paradiddle brzmi w groovie i czy brzmi. To też determinuje odpowiednie mocne uderzenie na stopie, odpowiedni mocny akcent na dwa i cztery na werblu, ale też odpowiednie ciche ghosty i w miarę cichy hi-hat czy ride, tak, żeby to wszystko brzmieniowo miało sens i było spójne, żeby po prostu no, od, w odpowiednim kształcie brzmieniowym ten groove się później mógł zbudować, czyli hi-hat ósemkowy. I upraszczam werbel, teraz grając tylko na dwa i cztery. A teraz połączę wszystkie trzy, trzy, trzy systemy, czyli pełen paradiddle, hi-hat ósemkowy i hi-hat plus werbel tylko na dwa i cztery. Dla jasności hi-hat ósemkowy plus werbel tylko na dwa i cztery. Yy, właśnie. I tak polecam właśnie pracować w takich systemach. Yy, przypomnę jeszcze, że nutki sobie ściągniesz pod linkiem yy, i ogrywać każdy z nich osobno. Jest to na pewno praca złożona na, na wiele tygodni, miesięcy, a niekiedy lat, jak w moim przypadku, i na pewno warto ten paradiddle po prostu stosować jako taki stały warsztat w naszym codziennym perkusyjnym funkcjonowaniu i sobie go przez długi, długi czas wdrażać, oswajać się z nim, po prostu traktować bardzo muzykalnie, wkładać w różne podziały, tak, zagęszczać, no bo tak jak często powtarzam, wcale nie musimy i najczęściej nie gramy tak, tak gęsto zawsze, nawet byłoby to niewskazane, ale jako taka wisienka na torcie, jako dodatek, który ten groove później uzupełni, bardzo fajnie się takie różne schematy sprawdzają i tak zawsze podchodzę do tych wszystkich ćwiczeń technicznych, żeby przede wszystkim szukać w tym muzyki.
Y, oczywiście też fajnym później już dopełnieniem jest łączenie sobie paradiddli, na przykład y, biorę fragment z pierwszego, na przykład pierwszą część z pierwszego, pierwszą połowę plus y, drugą połowę z drugiego. Łączę drugi z trzecim, trzeci, trzeci z czwartym, pierwszy z czwartym i tak dalej. No, trzeba to sobie oczywiście najlepiej rozpisać wszystko osobno i traktować jako takie właśnie pojedyncze ćwiczenia, szukając w tym jeszcze raz dopowiem muzyki. Czyli na koniec kilka przykładów zagram z połączenia różnych paradiddli, a tymczasem zapraszam już do kolejnej lekcji. Pozdrawiam.